Gra Epic, ale jak mamy czat polskie, to są angielskie serwery. Jedyne polskie serwery są full i czasami jak jakiś polski serwer ma na przykład siedem na dwanaście graczy, to jak wchodzę, pokazuje mi, że full. Po włączeniu cały ekran jest czarny i tyle, tylko muzyka z menu głównego leci. Gra popsuta i ostatnio miała swój upadek poprzez głupi update. Twórcy, naprawcie tą grę, kiedyś była lepsza. Fajna, polecam. Tylko ze dostałem bana za cheaty, a ja po prostu powiedziałem, kto jest impo i jak się tego dowiedziałem. X D D D. Dlatego cztery na pięć. Fajnie jest, fajnie jest, fajna mapka, podoba mi się, ale Roblox jest lepszy, busy. A wy nic nie macie do kupienia, Roblox ma dużo pieniędzy. Ja kupiłem a Monka się taki nieładny, ale podoba mi... Co? A, ale podoba mi się mapa, wszystko mi podoba się, ale powiedzcie fajnie jak. Kurde, nie przeklnę. Kura przez W. Bez obaw, wyręczę cię. Trzy, cztery. Kurwa! Jak na początku są dwa dodatkowe aktualizacje, po nich pojawia się czarny ekran, a po chwili mnie wywala. Informuję twórców tej gry, niech to zmienią! Daję dwie gwiazdki, bo poprzedni Among Us był lepszy, a teraz to średnio jest, więc no. Polecam tą grę, zainstalujcie ją sobie. Pozdrawiam wszystkich, którzy w to grają. Jeszcze raz polecam. Tylko dodajcie za darmo pety, please. Super jest i tyle. Ale nagle nie mogę wejść do gry. Nie można wejść na tą grę.
Było już późno, siedziałam przy komputerze i sobie grałam.
Jata kudasai. Wajna gra. Te czytanie komentarzy siada mi na łeb. Ja pierdolę. Dobra, jak komuś chce, to się ro... Kurwa! Jak komuś chce się to rozszyfrować, <laughs> to nie wiem, no. Macie screena, napiszcie mi w komentarzach. Gra fajna, kiedyś była fajna, teraz to słowa wybrane i w ogóle to pisanie się nie da opanować. Twórcy, błagam was, żebyście to zmienili i dla wszystkich będzie lepiej. Pomocy. Ogółem gra kiedyś była lepsza, naprawcie to debile, ja się bawiłam fajnie, a wy mi to zepsuliście, no kurwa! Ech, nie można się nazwać jak się chce, nie można pisać to, co się chce, nic, ale skiny są O P.
Zawiesza się gówno, jak dolaczę do jakiegoś serwera, to mnie wyrzuca i mam czekać dziesięć minut, aż się polaczy. A nawet jak się polaczy i dolaczę do serwera jeden na piętnaście, to jak wchodzę, to jest full. Ciulowa gra, bo nie chce mi się ją włączyć. Bo jak włączam, to mi coś każe zainstalować. Nie polecam tej gry, bo jest popsuta. Ta gra jest fajna i tak mam już dwudziesty level, ja pro, fajny pro, Among Us, to fajna gra, to bardzo fajna gra, nie ma reklamy. Nienawidzę tej gry. Ciągle gdy chcę wejść na jakiś serwer, to mnie wyrzuca, jakieś pakiety pisze mi, jak tak w kulko zepsuta gra. Ale za czcionkę szanuję. Nie polecam. Ludzie tam szukają. Czemu ty mi to robisz? Kur... Nie polecam. Ludzie tam szukają chłopaka. Dlaczego w tych czasach grę dla małych dzieciaczków zamieniają w Tindera? Gra jest sas. Ta gra jest niedobra, bo jeden. Oni normalnie zwołtują. Czytam jak umiem, pierdolę to już. Dwa. To nie tak dla innych osób. Trzy. To bezsensna gra. I cztery. Ta gra jest najbardziej zła, co ja znam. Ja nawet nie wiem, jak ta gra jest na sklep Playe. Najgorsza gra. Pomocy. Nie polecam. Byłem sobie na spacerze, jakiś kit podbił i zaczął mówić Sas Among Us. To ja, co ty od Janie Pawlasz, człowieku? On mówi, ja nie człowiek, ja impostor. I zaczął mnie dźgać jakimś patykiem, to zacząłem spierniczać. To wyjął jakiś pistolet i wszedł do karn... I wszedł do kanalizacji. Myślałem, że sobie poszedł. A on wyszedł obok mnie, to wziąłem kosz na śmieci i jebłem go. I przyszło kilka innych killów i zaczęło mówić impostor, wygłosować go. To każdego tym śmietnikiem walnąłem. Nie polecam, teraz sobie mi podkup do domu pomocy. Do kupy i upy można tam zrobić zero rzeczy. Pisali na czacie hakerzy do mnie wyzwiska, na przykład musisz zagłosować. Wkurzałam się. Kocham tą grę. Super gra, ale jestem połukiem. Nie będę tego czytał. I mogę być impostorem, ale uważajcie na mnie, bo dużo mam koszulek Among Us. Kill, to znaczy zaatakowałeś kogoś, ale Antek bawił się ze mną na placu zabaw w Among Us i jestem czerwony, ale nie wiem, jak się nazywam. Się w tej grze. Ja myślę, że Patrixu naladujcie. To wspaniała gra, wszyscy.